Zapraszamy na newsa. Zapraszamy na newsa.
Chodźcie, chodźcie. Zobaczcie.
Chodźcie, zobaczcie, jak uprawia się propagandę sukcesu.
Czyli Polska rozwija się w sposób bardzo dynamiczny, w sposób bardzo stabilny, w taki sposób, którego mogą nam pozazdrościć nawet partnerzy z krajów Unii Europejskiej, z Zachodu.
Jest tak wspaniale i tak cudownie, że na podniesienie kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych pieniędzy nie ma, więc trzeba kłamać i manipulować.
To było obiecywane w formie wprowadzania stopniowego i w taki sposób będzie to zrealizowane. W związku z sytuacją budżetową ta obietnica będzie dotrzymana.
Halo, przecież to miało wejść w życie już w ubiegłym roku. Nie weszło. W tym było już tuż, tuż.
Wcielamy w życie obietnicę. Cieszy się pan, ja też.
Ale kiedy?
Jedziemy dalej.
Bo już na sto dni, w ciągu pierwszych stu dni miało być.
Ja wiem, że się pan cieszy, że jest wywiązanie z obietnicy, ja też. Proszę.
Nie cieszę się, że pan kłamie.
Jeszcze raz. A propos kłamstwa, sprawdźmy, czy kwota wolna w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych była obiecywana stopniowo, jak zapewnia Brejza, czy od razu.
Konkret, który jest tak naprawdę pozytywną rewolucją podatkową. On się nazywa w sposób skomplikowany być może. Mówimy tu o kwocie wolnej od podatku podniesionej do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Ten konkret, który przeprowadzimy w ciągu pierwszych stu dni.
Wszystko było w ramach słynnych stu konkretów.
Mamy też te sto dni, sto konkretów, do których przystąpimy dzień po wygranych wyborach.
Tylko że się okazało, że to była tylko przenośnia, bo przecież...
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham?
Zatem słowa Tuska o wyższej kwocie wolnej od podatku i jej skutkach
W Polsce każda emerytka, każdy emeryt, który ma emeryturę do pięciu tysięcy złotych, nie będzie już płacił podatku dochodowego. Każdy, kto zarabia do sześciu tysięcy złotych, nie będzie już płacił podatku dochodowego.
były zwykłym kłamstwem.
Skłamałem, skłamałem.
Spokojnie, to tylko złośliwi internauci i Donald Tusk wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Na taką szczerość premiera w rzeczywistości nie ma co liczyć.
Z palca wyssałem. Kłamałem od lat całkiem perfidnie, a byś chwilę był mój, gdy stałeś przy urnie.
Platforma Obywatelska i cała ta koalicja to patologia kłamstwa. To oczywiście była propozycja stu konkretów na, sto, na pierwszych sto dni tego rządu. My jako Konfederacja złożyliśmy projekt właśnie dokładnie taki, czyli kwoty wolnej do sześćdziesięciu tysięcy złotych, który nie został poparty przez samych autorów, można powiedzieć, a więc Koalicję Obywatelską i Platformę Obywatelską.
Poseł Pejo może za mało wiary ma w słowa Donalda Tuska, a może określenie Słońce Peru, mistrz Bajeru w przypadku premiera okazało się nad wyraz prawdziwe.
Musimy to wszystko naprawić, zaczynając oczywiście od fundamentalnych kwestii, takich jak prawda, przyzwoitość, wiarygodność. Musimy zbudować na nowo wiarę Polek i Polaków i ich nadzieję w to, że słowa naprawdę coś znaczą.
Ile znaczą słowa Donalda Tuska?
Te ceny mogą być niższe. Ja mam bardzo konkretne rozwiązanie, które mogłoby dzisiaj spowodować, że, cen, że benzyna jest naprawdę po pięć złotych i to nie są żadne cuda.
Cudów nie było, były za to kłamstwa.
Ja nie biorę odpowiedzialności za ceny benzyny, bo to nie jest decyzja premiera. Naprawdę, uwierzcie mi, byłem premierem. Wiem, na czym polegają te mechanizmy. Wystarczy jedna prosta decyzja, żeby benzyna w Polsce kosztowała nie ponad sześć złotych, tylko pięć złotych. Skłamałem, skłamałem.
Oj tak, tak, skłamał pan, panie premierze.
Dziennikarka zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to ile, po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po pięć dziewiętnaście. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, tak, dzisiaj benzyna byłaby po pięć dziewiętnaście. Dzisiaj, i to, i to mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością.
To dlaczego pan obiecał paliwo po pięć złotych w takim razie?
Przeproszę panów stąd.
No, mogę jeszcze raz powtórzyć.
Skoro pan nie może wpłynąć, no to po co było obiecywać?
Może, mogę jeszcze raz to powtórzyć.
Przepraszam, ale
Powiedziałem, że paliwo powinno kosztować w Polsce pięć dziewiętnaście wtedy, kiedy mówiłem te słowa.
Miał pan tak uczynić. Jak pan, nie, jak pan będzie premierem, będzie paliwo tańsze.
W, poproszę kolejnego, kolejnego rozmówcę.
Tylko że wtedy baryłka ropy i kurs dolara były dużo tańsze niż wtedy, kiedy Tusk twierdził, że ceny benzyny to nie jest decyzja premiera. Więc kolejne kłamstwo.
Kłamałem od lat całkiem perfidnie. A
Ale nie ma co się dziwić, w końcu
Profesor Donald Tusk.
na kłamstwie zna się jak mało kto.
ja mógłbym o tym mówić bardzo długo, o tym zakłamaniu, o tej niewiarygodności.
Tak, bardzo długo.
Te sto dni, te sto konkretów doprowadzą do tego, że ludzie w Polsce będą mieli więcej w kieszeni Będzie taniej w polskich sklepach i będzie lepiej w każdym polskim domu.
Czy ktoś może się czuć zdziwiony, że Donald Tusk oszukiwał? Przecież to od początku było wiadome, że sto konkretów to będzie sto konkretnych ściem, a niektórzy politycy Platformy Obywatelskiej czy Koalicji trzynastego grudnia określili to przenośniami.
No dobra, ale obietnice to tylko obietnice. Gorzej, jak Donald Tusk kłamie, że czegoś nie powiedział, mimo że to powiedział.
Wielkopolska, Radom, wszystkie takie shity, wiesz.
Tam gdzie są.
Tak było o mieszkańcach wschodniej Wielkopolski czy Radomia,
Proszę bardzo.
Pańskie słowa. Pan redaktor Łukasik, bardzo proszę.
Nie, to nie są moje słowa.
Kto to powiedział?
Proszę bardzo.
czy oskarżeniach wobec Trumpa o agenturę rosyjską.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby trzydzieści lat temu. I mówię o tym z pełną odpowiedzialnością.
O tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem. Skłamałem, skłamałem.
Mało? Tych przykładów jest cała masa.
Tylko jak PiS mówiła o wojnie hybrydowej kilka lat temu, to Platforma była przeciwko pushbackom.
Z Polską i z bezpieczeństwem. Ja nie.
Pan nie.
Ja też wróciłem po to, żeby...
Sprawdziłam ostatnie wypowiedzi, nie widziałam takich rzeczywiście.
Znaczy, nie ma zgody prawnej na tak zwane pushbacki, bo to jest działalność nielegalna.
Przeciwko pushbackom.
Ja nie.
Pan nie.
I już dzisiaj ta tarcza medialna w postaci T V N-u, Onetów czy nielegalnie przyjętej T V P nie, nie odgrywa takiej roli jak za pierwszego Tuska. I on rzeczywiście nie potrafi się w tej rzeczywistości, gdzie już są bardziej zasady fair play, równe zasady, on się już w tym nie potrafi odnaleźć.
Wszystko przez internet, gdzie kłamstwa Tuska wyłapywane są w kilka minut.
Na szczęście mamy jeszcze wolny internet, wolność słowa, jeszcze podkreślając to jeszcze. Mam nadzieję, że tak będzie w nieskończoność i mamy część mediów niezależnych, chociażby tak jak państwa stacja, które przekazują prawdę po prostu tak, jak ona wygląda. I te kłamstwa Donalda Tuska i całego rządu są po prostu obnażane i tak powinniśmy pracować, tak powinny być te informacje przekazywane po prostu zgodnie z prawdą, a prawdy w tym, co obiecywała Koalicja Obywatelska, naprawdę ze świecą szukać.
Kłamałem od lat całkiem perfidnie, a byś chwilę był mój, gdy stałeś przy urnie.
Liczba kłamstw premiera Tuska niektórych potrafi przyprawić o wypadanie włosów.
Łyso wam?
Adrian Borecki, Republika.